Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Rebirth Champion Ultimate. A w dzisiejszym odcinku dostaliśmy od Roxka tutaj part drugi halloweenowego eventu. A co zostało w nim dodane, już wam opowiadam. Ale zanim jeszcze to, ty mój drogi widzu, zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I tak naprawdę, jak widzicie, part drugi eventu już troszkę dawno wystartował, a ja zacząłem odcinek idealnie na live nagrywać, więc macie tu wszystko pokazane. I powiem tak, update wyszedł minutę temu, powiem, że Roxek dodał coś mega fajnego, to jest ogólnie wstawka, bo później muszę nagrać początek. Możemy wymieniać tak naprawdę duszki, bony, Monster A i tak dalej. Ogólnie rzeczy na przeróżne rzeczy i patrzcie teraz to, ile tego mam. Mam dosłownie trzy tysiące ticketów i dwa koła kluczy. Ja to chcę szybko otworzyć teraz, bo wiem, że Roxek potem to zbalansuje i zobaczmy, czy trafimy Suprema. Otwieram, otwieram chwilowo pojedynczo, bo czuję, że pojedynczo może wylecieć coś ciekawego. I zobaczmy, jest Supreme, tak o tym mówiłem, mówiłem, Suprema mamy pierwszego. Pierwszy Supreme sześćdziesiąt dziewięć hashtag. O tym mówiłem właśnie, że to jest takie O P, że trzeba z tego korzystać. Czuję, że zaraz będzie nerf na to, bo mega dużo tutaj się da wyfarmić. Pierwszy Supreme trafiony. Zobaczymy, czy trafimy drugiego Suprema z kluczy. Jeżeli nie klucze, oho, już widzę, że coś jest jakiś lag, więc bardzo możliwe, że no balansuje to Roxek. O tym mówiłem, że to trzeba szybko robić. Dobra, Ketty nawet trafił, pozdro Ketty. Nie, po prostu jakiegoś laga miałem jakiegoś masakrycznego. Dobra, drugi Supreme, drugi Supreme, drugi Supreme, pozdro Roxek, dobrze, że to dodałeś. Drugi Supreme z dwóch koła kluczy, let's go. Mistrz trzech koła kluczy nic, no to nieźle, Chinol. Ja skromne dwa Supremki trafiłem w ciągu minuty, czajcie, to dwa Supremy w ciągu minuty, ja liczę, że trzeciego trafię. I dlatego właśnie otwieram pojedynczo, dlatego właśnie opłaca się pojedynczo. Uwaga, czy trafimy trzeciego Suprema? Sprawdźmy, straszne lagi są na pewno, jak się tyle otwiera, ale niestety chyba trzeciego Suprema nie mamy. Dobra, trzeciego Suprema nie mamy, ale dwa Supremy wleciały, więc ja jestem zadowolony, sześćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt jeden. I powiem wam tak, od razu idziemy tutaj, bo mam trzy i pół tysiąca ticketów. Powiem tak, jak coś dropnie, wam po prostu pokażę, no bo trochę to minie, trochę to minie, zanim wszystko przeroluję i zobaczycie, ile będę miał itemów po tym. Powiem tak, bardzo dobry part drugi update'u, podoba mi się, szczerze, szacuneczek, szacuneczek Roxek. I powiem tak, strasznie długo się na pewno wydaje te tikety, bo dopiero tysiaka wydałem. I przy okazji przypominam, że nawet jak mamy te trzy tysiące tiketów tak naprawdę, to one cały czas się zwracają, bo tutaj macie szansę też zdobyć te tikety. I co ważne, też dostaniemy klucze. I przy okazji mam pytanie, Roxek, czy tutaj cię troszkę nie pogrzało z tymi pogodami? Tysiąc pogód naraz odpala. Pierwsze tysiąc tiketów, ja wam pokazuję, jak wygląda obecnie mój ekwipunek. Uwaga, mój ekwipunek wygląda w sposób następujący. No powiem tak, jest na pewno ciekawie, jest tu bardzo, bardzo ciekawie. To mi się podoba, powiem tak, pierwszy raz od dawna jak gram, tak mi się podoba update'ik, szczerze. I chyba w ogóle dostałem dwadzieścia pięć tokenów, bo miałem tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, mam tysiąc pięćset pięćdziesiąt, więc bardzo możliwe, że dwadzieścia pięć tokenów zdobyłem. I zostało jeszcze ponad tysiąc ticketów i powiem tak, jak teraz nie dropnie w Supreme, to będę mega zaskoczony, ponieważ jak teraz tak sobie liczyłem, to na spokojnie łącznie na te Halloween Rewardsy wydam osiem tysięcy ticketów. To ja jestem bardzo ciekawy, jaka jest szansa na dropnięcie tego Suprema. Droverku, nie narzekaj, bo trafiłeś dwa Supremy tak naprawdę w ponad minutę, no ale trzeci by się przydał tutaj. Więc zostało dziewięćset pięćdziesiąt ticketów i sprawdzamy. Jeszcze dużo rzeczy jest tutaj przed nami do sprawdzenia, bo mamy koło tak naprawdę, które nie wiem, czy dzisiaj otworzę, bo chciałbym zostawić osobny odcinek.
Mam jakieś upgrade, naprawdę mocny update, mocny, mocny update od Roxka wleciał. O, i widzę, że Olo Pomidoro nawet trafił Suprema, bardzo dobrze, nasz Klanowicz, pozdro Olo, widzę, że odcinek też chyba jest szykowany. I teraz mi widzowie mówią, że jest coś takiego jak, nie, dobra, faktycznie to są upgrade'y, <laughs> patrzcie to. Ulepszamy wszystko, Halloween Secret Luck, Divine Luck, Halloween Tutel Supreme Luck, dobra, tu są jakieś nowe ulepszenia, faktycznie, patrzcie to. Nie, dobra, faktycznie, już wiem, o co chodziło widzom, żebym poczekał po prostu minutę, a nie otwierał, ja jestem po prostu za szybki. Jakbyście pytali, gdzie streamujesz Droverku R C U, no to w każdy piątek na pewno gram na Kiku, nazwę macie tutaj teraz na ekranie, no i też czasami w tygodniu sobie zaglądamy, więc polecam zajrzeć i zostawić oczywiście obserwację. No i zostało sto ticketów, otwórzmy je wspólnie, jednak byłem taki pewny, że trafię tu Suprema, ale niestety Suprema nie ma. Zaraz sobie zrobimy podsumowanie, aczkolwiek jeszcze otworzymy na pewno klucze, bo klucze są dzisiaj dla nas fartowne. A z tutaj właśnie tego Forever Packa free to play można zdobyć i przy okazji kolejna osoba dropnęła tutaj Suprema. Dobra, Supremy lecą jak tutaj szalone tak naprawdę, lecą jak szalone. I uwaga, dwadzieścia siedem ticketów, lecę do zera, bo i tak mi się zwrócą z tych kluczy. I czy będzie Supreme na zakończenie? Niestety nie, koniec, koniec, koniec. Niestety nie zdobyliśmy, trochę za późno zrobiłem upgrade, moja wina, ale trudno. I sto siedemdziesiąt dziewięć kluczy, jeszcze tu zobaczmy, czy poleci Supreme. Uwaga, uwaga, uwaga. Jeszcze jeden Supremek do trzech, no nie, nie będzie do trzech razy sztuka. Ale jak wygląda mój ekwipunek? sto siedemdziesiąt osiem Halloween totemów. Miałem jeden, jakbyście pytali. Tu czy coś się zmieniło? Tu się totalnie nic nie zmieniło, dwadzieścia pięć tokenów tylko doszło. Lecimy dalej, kostki to mamy czternaście tych, dwie T, siedemdziesiąt Rainbow poszło. Owocków, no to po, no poleciało trochę po prostu. Smoothie sto trzydzieści jeden i tych osiemdziesiąt cztery. Poteczek, no to nie ma co tutaj gadać po prostu. Tutaj nieźle poleciało w boksach, bo miałem giga mało, nagle jest giga dużo. No i najważniejsza rzecz, siedemset cuksów, sto sześćdziesiąt jeden Halloween Lucka, dwieście siedemdziesiąt Witch Potów, czterysta tych potek, tych tysiąc i tych cztery tysiące, więc jest na pewno nieźle. A teraz mam pytanie, co się zmieniło na tej mapie, bo tak naprawdę cały czas tutaj wydawałem tutaj tak naprawdę tikety i resztę rzeczy. Po ile jest koło? sto milionów, okej. Nagrody nie są szałowe, dwa i pół biliona, tu troszkę lepiej, ale też bez szału, sto pięćdziesiąt bilionów, nawet tyle nie mam, osiemset bilionów, no dobra, powiem tak, ja se życzę powodzenia, ja tym nawet nie kręcę. Na razie chyba idę robić tak naprawdę tego Pumpkin Hunta, bo tu są całkiem niezłe nagrody, patrzcie, jakie nagrody możemy dostać. No i oczywiście pierwsze sto osób, które ukończy, dostaje takiego oto Suprema. Przydałby się, sto dwadzieścia pięć procent. Pierwsza dynia, jakbyście pytali, na pewno znaleźliśmy tutaj obok topek, to od razu wam zrobię poradnik, gdzie są dynie. Lecimy drugiej szukać. Druga jest tutaj, w sumie to hint bardziej jest tutaj, ale okej. Mamy drugą tutaj znalezioną. Okej, jedna jest jak macie Forest Upgrade Machine, tu jest diamentowa dynia, jakbyście pytali. Let's go, druga dynia zebrana, elegancko. Czyli mam już dwie dynie, brakuje Ghost Pumpkina tylko. I tutaj znajduje się hint do kolejnej dyni, weźmy go sobie zawczasu, ale na razie nie będę go czytał, bo chciałbym znaleźć tą Ghost teraz. I teraz się pojawia tutaj Ghost Pumpkin, okej, róbcie tak jak ja, to będziecie mieli, bo ja się tu trochę pogubię, tu mi widzowie tak naprawdę pomagają. Dobra, mam pierwsze trzy dynie. Potem mamy Dark Pumpkin na spawnie, szukamy na spawnie teraz. Okej, na spawnie ponoć jest w chomiku, sprawdzam to, tylko nie wiem, która to jest ściana tak naprawdę.
No dawno, żebym do chomika nie wchodził, wiem, że gdzieś tutaj od respa ona jest. Czekajcie, trafię do tej ściany, czy nie trafię do tej ściany? Dobra, z tamtej strony, ja ze złej strony byłem, to gdzieś tutaj jest tak naprawdę, gdzieś tutaj musi być ta ściana. O, mamy tą ścianę i czy jest u chomika? No oczywiście, że jest, Roxek zawsze tu kryje dynię i przy okazji jakiegoś gifta wielkiego mamy, otwieramy. No i niestety tu nic ciekawego. Dobra, kolejna dynia zdobyta. Toxic Pumpkin, Nuclear World, idziemy tam. I tutaj Toxic Pumpkin, odbieramy, let's go, kolejna dynia zdobyta. Teraz idziemy sobie znowu na Halloween World i macie tu hinta tak naprawdę. I ten hint już wiem, co tu będzie pisał. Musimy niszczyć tak naprawdę bossów, tak, musimy niszczyć dynię, aczkolwiek chyba spider, dynia, dwa razy spider i dynia. Sprawdźmy. Spider, dynia i znowu teraz dwa razy spider. Niszczymy sobie i jeszcze raz dynię zniszczmy. Czy to zadziała? Uwaga! Tak, działa, dobra, bardzo proste, Roxek. To akurat bardzo proste faktycznie. Czyli kolejna dynia jest odblokowana. Potem co mam? Witch Pumpkin, dobra, tu będzie ciężej. I kolejny hint, musicie udać się tak naprawdę, już wam mówię gdzie, gdzie tu jest teleporter, na Moon i tu macie taki solar panel na respie. Podchodzimy, zbieramy hinta, no i będziemy mieć podpowiedź, co my tu mamy? Pumpkin is hidden next to a token. Co? Dobra, Roxek, wymyślasz, wymyślasz. Dobra, i zrobiliśmy kolejne, już wam mówię, co trzeba zrobić. Wejść w shop i wpisać po prostu trzynastkę, bo musimy liczyć czaszki. Czyli Toxic, nie, Slime Pumpkin zrobiliśmy tak naprawdę. Musimy liczyć czaszki, okej. Dobra, coraz lepiej, brakuje nam tylko czterech. Witch, Classic, Zombie i oraz Sinister, tak? Sinister chyba tam był, ale to uwaga, po jedno musimy udać się na farmę i tam za jajkiem ponoć jest hint. Zobaczmy, czy to prawda, czy tu jest hint? Tak, mamy hinta, dobra, bierzemy tego hinta, schowany nieźle był. No i jaki to będzie hint? Co to będzie napisane? The missing... Dobra, Roxek, Roxek, dobra, to jest ciężkie, nie powiem, że nie, ale ciekawie się to robi. Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale podchodzimy tutaj do Top Rebirth i coś jest do skolektowania. Aha, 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 no to niezły bait, dobra, to się wytnie, to się wytnie. I dobra, wiecie, co jest najlepsze? Pół odcinka siedzimy w Halloween Rewardsach, a tu trzeba kliknąć w jajko i mamy kolejne jajko, dobra, dzięki Pioterowi tutaj za pomoc, mamy kolejne jajko odebrane. Jakich nam brakuje? Classic, Zombie oraz Sinister. Sinister jest insane, także powodzenia. I kolejny odebrany, znowu musimy wejść tak naprawdę w shop i wpisać trick or treat. I mamy kolejną dynię, brakuje tylko dwóch. I dobra, kolejne to, że musicie mieć walutę, bo mamy Halloween Well, musicie zakręcić pięć razy kołem za dwa i pół biliona i dostajecie kolejnego hinta. Faktycznie, kolega ma rację, więc Jacob, pozdro dla ciebie. World pierwszy, sześć siedem F F D siedemset, okej, World pierwszy to znaczy raczej. No dobra, World pierwszy, no to może być to sześć siedem, czyli pomiędzy sześć i siedem. Ej, dobra, mam pomysł, mam pomysł. Czekajcie, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma mapa. Dobra, czyli pomiędzy tymi mapami. Ale co to może oznaczać? Tu na ścianach mamy różne cyfry, dobra, rozkminiamy dalej. Dobra, w międzyczasie i tak już głowa paruje, otwórzmy sobie tutaj dice'y, wiecie? Po prostu otwórzmy sobie dice'y, Roxek, nie laguj mi tak komputera, człowieku. Ja wiem, że otworzyłem czterysta chestów, Ale wiesz, możesz tak nie lagować. Dobra, jeszcze sześćdziesiąt pięć tych. Wcześniej robiłem opening, wypadło jeden na dziesięć milionów jeszcze tutaj przed tym wszystkim. Zobaczymy, co teraz wypadnie. Idziemy to wszystko przerobić i sobie przy okazji otworzymy. Dobra, mamy wszystko aktywowane, trzynaście kostek, sprawdzamy, co wyleci. Pierwszy, okej, znak zapytania, proszę, niech coś wyleci fajnego tutaj, gościu, ja potrzebuję jakiejś aury dobrej, bo moja to jest jeden na dwieście pięćdziesiąt milionów, a jest już jeden na dziesięć bilionów, czajcie to. No i znowu dostaję dziesięciomilionówkę, dzięki Roxek. Czemu wszyscy na czacie piszą hajboki? Hajboki, co to jest? Co wy wszyscy piszecie hajboki? Co to oznacza? Czekajcie, w kodach ponoć mam napisać hajboki. Nie wiem, o co tu chodzi, ale wpisujemy H A I B O K I. Sprawdźmy, czy działa hajboki. Dobra, dostałem kolejnego hinta. Faktycznie, działa, działa. Kolejny hint, zobaczmy, co tu jest napisane. The next hints, aha, okej. No dobra, zobaczymy, to gdzieś będzie niedaleko tutaj. Ale póki co ja sobie otwieram kostki, wiecie? Ja sobie póki co otworzę kostki. Okej, dwa znaki zapytania, może teraz będzie coś dobrego. Proszę, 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 proszę. I uwaga, pół! Jeden na bilion. Jeden na bilion, Roxek, okej? Okej, jeden na dziesięć milionów i jeden na dwadzieścia pięć milionów razem wzięte, jakbyście pytali. No i co, ostatnia kostka, ostatnia szansa. Uwaga, ostatni znak zapytania, ostatnia szansa dla Roxka. Musi mi coś tutaj dać ciekawego, proszę. Dzisiaj jest miszmasz wszystkiego tak naprawdę, wszystko robimy. Otwieramy to, otwieramy tamto, szukamy hintów, szukamy wszystkich dyń, ale niestety jeden na dziesięć milionów. Dobra, wracamy do szukania tych dyń. Dobra, i teraz mamy tu wejść do kotła. Jaki to ma sens? Nie wiem, aczkolwiek tu powinno coś działać. Dobra, jednak tu musimy wskoczyć. Czy działa? Dobra, działa. Co ty, Roxek, zrobiłeś? Dobra, czy ja mam klikać przyciski? Co ja jestem, człowieku? Zaraz mi slime spadnie na głowę. I dobra, przerywnik, bo ten pokój jest tragiczny. Jak idziecie na Kingdom, macie tutaj ogólnie mościk, idziecie tutaj do tunelu i tu jest kolejny hint. Tu jest kolejny hint. Co my tu mamy? Gwiazdki. Gwiazdki, człowieku, gwiazdki jak normalnie w G T A Roxek daje. Jakbyście pytali do ostatniego jajka, jest taki kodzik, jeżeli macie już hinty, aczkolwiek ja jeszcze przed ostatniego jajka tak naprawdę nie zrobiłem. Zombie Pumpkin. I uwaga, ostatnio to musimy trafić ogólnie pięć małp i zrobić ją na golden. Taki fun fact tutaj. No i ogólnie wszystkie questy zrobione. Trochę za późno, nie udało mi się zdobyć Suprema, aczkolwiek ja i tak tutaj nie narzekam, bo tak naprawdę no boli mnie jedna sytuacja, każdy wie jaka. Dobra, zobaczmy, czy to działa. Robimy golden małpę, pyk, dostajemy elegancko. Zrobiliśmy wszystko. No i to mi się podoba, to mi się podoba, chociaż pecik wleci jakiś tu dobry, uwaga. No, mamy takiego oto pecika plus takie oto dodatki, więc nie jest źle, nie jest źle. Odbieramy oczywiście i wszystko zrobione elegancko. Dobra, teraz idę sobie zostawić chwilkę na jajku i potem coś jeszcze porobimy. No i witam ponownie godzinę później. Co udało mi się wyfarmić, już wam pokazuję. Mamy, widzę, Golden Eternala, dwadzieścia Q D daje, nawet nieźle. Zobaczmy, czy coś się tutaj zmieni. No nie, no teamowo nie, teamowo się nie zmieni. Ciekawy jestem, jak ten mityk tak naprawdę tutaj daje wersji Galaxy. Zróbmy go szybko sobie. O ile w ogóle dam radę, bo to jest dobre pytanie, czy ja dam radę go zrobić Galaxy? Sprawdźmy, czekajcie, weźmy Galaxy Machine.
No niestety, nie dam rady, aczkolwiek będzie więcej dawał niż chyba ten shiny nawet, ale okej, dobra, pety są spoczko. Nie powiem, że nie, niedługo zrobimy sobie Toxic Eternala, więc jest git. Ogólnie też fajny update, muszę wam powiedzieć, pod względem takim, że macie jeszcze tutaj dwieście pięćdziesiąt tysięcy tokenów do wygrania, to są różne questy, bo zapomniałbym dodać, co jeszcze zostało dodane, achievementy, więc tutaj jak widzicie za walutę macie przeróżne nagrody, na przykład tutaj za dwa i pół tryliona Halloween Egg Open dostajemy, ale nie wiem, czy plus jedno jajko, czy na przykład plus parę jajek może być, nie wiem, jakiś upgrade, chyba plus jedno jajko tutaj mamy. Halloween Candy, sto procent lucka, powiem tak, no jest dobrze zrobiony ten update, dobrze, jedyne co, no to akurat no ten Pumpkin Event był taki średni moim zdaniem, ten Sinister Pumpkin, najgorsze co mogło być, moim zdaniem tragedia osobiście, aczkolwiek reszta dyń była niesamowita. Plus wiadomo jest koło fortuny i też taka ciekawostka, jak wam wcześniej mówiłem, że za dwa i pół biliona musicie kręcić, możecie też za sto milionów kręcić, taka lekka poprawka. Ja jeszcze prawdopodobnie będę kręcił w tym tygodniu, tylko muszę trochę waluty nazbierać, bo jak widzicie, no sto pięćdziesiąt bilionów, żeby otworzyć parę razy, no to parę trylionów się tutaj przyda, więc dopiero w tym tygodniu pewnie jakiś odcinek nagramy. Coś jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, nie no, chyba cały update wam opowiedziałem tak naprawdę. Nowe jajko, mamy nowe pety, nowy Supreme, Halloween Achievementy, nie no, chyba wszystko wam powiedziałem tak naprawdę. Więc póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie możemy sobie rozdać pięćset tokenów, bo jak widzicie bogaty nie jestem, jeszcze nagród nie dostarczyłem. W sumie to zwycięzcy się po nagrody zbytnio nie zgłaszają, ale pięćset tokenów macie do wygrania. Jeżeli chcecie je wygrać, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku z R C U ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co ja będę zmykał, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych. Trzymajcie się, papatki, elo elo, piu!